I witajcie z kolejną recenzją, a przed Wami pozycja premierowa, gdyż dzisiaj jest 1 września i właśnie dzisiaj ma swoją premierę pozycja Jak wychować nazistę. Jest to reportaż o fantastycznej edukacji pana Gregora Ziemera i tu mam dla Was nowość, mam tą pozycję od wydawnictwa, poczekajcie, Znak Litera Nova. O, chciałam Wam pokazać, jak ona się w ogóle tutaj przedstawia. I słuchajcie, co mogę o niej powiedzieć, to tyle, że to bardzo trudna książka. No, strasznie zmroziły mnie tutaj wszystkie porównania, które stosował autor. Nie bawił się w jakieś tam ozdobniki, tylko prosto i konkretnie opisywał ludzi, którzy dobrowolnie dawali się podejść rządom Hitlera. No, bardzo bym chciała, abyście poznali tutaj taki mały cytat. Doświadczenie z żabą, która wrzucona nagle do gorącej wody wyskoczy z niej natychmiast, ale gdy zostanie umieszczona w chłodnej wodzie, stopniowo doprowadzanej do wrzenia, da się ugotować. No, słuchajcie, pozycja poza mądrym i filozoficznym wprowadzeniem zabierze nas do świata, gdzie Żydzi byli naprawdę bardzo, bardzo krzywdzeni. Powiem Wam, że to jest naprawdę tak, że aż uczniowie w ogóle rzucali w swoich rówieśników kamieniami, gdyż tego po prostu byli uczeni od samiusieńkiego początku. A co gorsze, niektórzy tolerowali takie zachowanie w ogóle wpajając dzieciom, że każdy Żyd to wróg, bez względu na ilość dni czy lat spędzonych na świecie. To było bardzo ciężkie. W ogóle powiem Wam, że cała książka jest spisana słowami autora, któremu udało się w jakiś sposób poznać kulturę i nauczanie w niemieckich szkołach. Wszystkie spostrzeżenia i rozmowy spisywał zawsze na kartkach, żeby właśnie potem móc jak najdokładniej je odtworzyć. Historia jest bardzo emocjonalna, gdyż już w ogóle same opisy kobiet, które rodziły dzieci z rozkazu rządu i dla rządu, no nie mieściły mi się tutaj w głowie. Wiecie, aż chwilę naprawdę nie jestem w stanie w ogóle tego wszystkiego opowiedzieć, bo bardzo tą książkę przeżyłam. Czytałam tutaj o chorych dzieciach, słuchajcie, które same się prosiły, żeby mogły umrzeć dla Hitlera. No, nie uwierzycie, ale oni od samego początku przyjścia na świat właśnie były tak szkolone. Wpajano im w ogóle same straszne rzeczy, traktując Hitlera jak Boga. Oni wszystko robili z myślą o nim, nie o sobie. Potrafili wyrzec się rzeczy ważnych i bliskich, byleby tylko on był zadowolony. No, naprawdę, mordercza gra psychologiczna, która pozbawiła każdego, podkreślam, każdego niepełnosprawnego człowieka życia z przekonaniem, że zrobił coś dobrego. Ostre zasady i rygory, którzy musieli przestrzegać, były tutaj, delikatnie powiem, okropne.
Ja książkę polecam ludziom o mocnych nerwach, bo powiem Wam, że żaden horror nie był tutaj tak niebezpieczny psychicznie, jak właśnie ta książka. Jest brutalna i bolesna w prawdzie. W ogóle historia, którą czyta się szybko, ale która pozostaje w naszej głowie, powiedziałabym na długo, ale wydaje mi się, że na zawsze, bo takich opisów, jakie tam były, to jest po prostu no, coś strasznego. Mierzycie, wyobraźcie sobie, że kobieta rodzi dziecko, tak jak tutaj macie na obrazku, mierzą, ważą, wszystko w porządku, a tu nagle okazuje się, że coś jest z nim nie tak. No i wyobraźcie sobie, że ono już nie ląduje do mamy, ono nie wie, co to jest mama. Po prostu już go nie ma. Także no to jest coś strasznego. Straszna książka, okropna książka, ale warta poznania, żeby później właśnie wiedzieć, co to znaczy, że o, ktoś jest za Hitlerem. Dlaczego? Każdy powie, a bo był złym człowiekiem. Dlaczego? Przeczytaj książkę, to się dowiesz. Oj, wolałbyś nie wiedzieć, uwierz mi. <laughs> Ale jak się dowiesz, to przynajmniej nikt ci nie będzie wypominał rzeczy, które nieraz ludziom wmawiają, ale które są nieprawdą albo przynajmniej zbliżoną trochę do prawdy. Także mówię, książeczka ma dzisiaj swoją premierę. Jeżeli ktoś lubi takie nagłe, nie da się powiedzieć, zwroty akcji, <laughs> nagłe emocje, bardzo wrażliwy jest i w ogóle nie wyobraża sobie życia bez życia, to nie wiem, czy ta książka będzie dla niego dobra. Ja przez nią przebrnęłam, dałam jej punktów 10, bo potrafiłam się przy niej naprawdę bardzo mocno wzruszyć, bardzo przy niej cierpiałam, ale no przynajmniej poznałam fakty, które kiedyś ktoś mi wpajał, które prawdą nie były, a które teraz wiem, że dzięki tej książce, dzięki tej osobie, która tam była i widziała wszystko na własne oczy, wiem, że są prawdziwe. Także nie dajcie się oszukać, czytajcie książki, będziecie mądrzejsi. Także ja się już z Wami żegnam. Do zobaczenia, do usłyszenia. <laughs> Pa, pa.